Czołem kochani, szczęść wam Boże! Witam wszystkie dzieci. Przed nami kolejna wielkanocna niedziela i dużo ciekawych rzeczy. Stąd mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. W dawnych czasach, kiedy ktoś chciał zdobyć cały świat, podbić jakieś nowe ziemie, musiał szykować swoich rycerzy, swoich żołnierzy, musiał zbierać oręż i być przygotowanym na wielkie wojny, na wielkie podboje. Ale Ewangelia dzisiejszej niedzieli mówi nam, że świat można zdobyć w całkowicie inny sposób. W Ewangelii według świętego Jana słuchamy dzisiaj słów Pana Jezusa. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby był z wami na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami. Przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie mnie już widział. Ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu, a wy we mnie i ja w was. Oto słowo Pańskie. Hola, hola, zaraz ktoś powie. Proszę księdza, to miało być kazanie dla dzieci. A tu dzisiaj ksiądz przeczytał tyle trudnych, zawiłych zdań. Co to właściwie ma znaczyć? Kogo tam Pan Jezus wysyłał? O kim on tam mówił? Może parasol? Nie parasol? Jak nie parasol, to co? Patelnię? Kto tam miał przyjść? Kto w ogóle o tym wie? A może to miał przyjść pan doktor? Nie, moi kochani. Ani żaden parasol, ani pan doktor, żadne nawet pantelony, ani parkiety. Dziś Pan Jezus zapowiada swoim uczniom Parakleta. Kto to jest ten Paraklet?
Mógłby się ktoś spytać. Paraklet to Duch Święty. Pan Jezus mówi swoim uczniom po pierwsze, że już niedługo będzie musiał od nich odejść. My dokładnie wiemy, że wstąpi do nieba, bo wstąpił do nieba i że przyśle im, no właśnie, Parakleta, Ducha Świętego. My dokładnie wiemy, że Duch Święty zstąpił na apostołów i do dziś jest i zstępuje także w Kościele, również na nas, w Chrzcie Świętym albo w bierzmowaniu. Jest mocą swoją we wszystkich działaniach Kościoła w sakramentach. Paraklet to słowo, którego używali dawni Grecy, aby określić taką osobę, takiego adwokata, który miał możliwość obrony swoim słowem, swoim autorytetem niemalże każdego. I często wystarczyło, że tylko przyszedł na rozprawę, a sąd już wiedział, że jego słowo, jego obecność to wystarczające poświadczenie, aby oskarżonego nie skazywać. Któreś dzieci powiedzą, no ale miało być o urodzinach. A jeszcze na początku o zdobywania świata i o władzy nad światem. No na razie było tylko o Paraklecie. Tak. Już niedługo, bo jutro, obchodzone będą setne urodziny Jana Pawła II. A to dobry przykład, by powiedzieć, jak mocą Ducha Świętego można zdobyć świat. Jan Paweł II, a wcześniej mały, młody chłopak, uczeń i student, później ksiądz i biskup Karol Wojtyła, żył w czasach, gdzie wojna wywołana przez ludzi, którzy chcieli zdobyć cały świat, była niemalże dla wielu ludzi na świecie codziennością. Przykrą, która niosła ze sobą jedynie śmierć i zniszczenie. Dlatego więc, gdy został papieżem, postanowił głosić Boże przykazanie miłości. Postanowił głosić światu Bożą wolność. I dzięki mocy Ducha Świętego zdobył cały świat w ten sposób, a nie użył do tego ani jednego żołnierza. Nie potrzeba mu było ani jednego czołgu. Nie wystrzelił ani jednym pistoletem.
Głosił ludziom, że trzeba żyć Bożą Ewangelią i prosił o to Ducha Świętego, by stawał się ludźmi obrońców. Okej. Mam nadzieję, że dziś już wszystkie dzieci wiedzą, kto to jest Paraklet i że to jest Duch Święty. Wiedzą, że Jan Paweł II, którego obchodzimy jutro setne urodziny, zdobył cały świat bez ani jednego żołnierza, rycerza, tylko za pomocą głoszenia Ewangelii. Co najważniejsze, że jeśli my będziemy mieli w sobie moc Ducha Świętego i przestrzegali Bożych przykazań, również zdobędziemy cały świat dla Boga. Tak, KPW. Widzimy się więc za tydzień. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże.